Zobaczcie, kochani, jesteśmy już na miejscu. W naszym hostelu jest bardzo zakręcony, zresztą sami zobaczcie i chodźcie z nami do naszego dormitorium, w którym śpi ponad trzydzieści osób. Let's go. Jest strasznie zagmatwany. Łazienki są praktycznie na każdym rogu. Wchodzimy do pokoju, tam są trzydzieści cztery łóżka i nie wiemy, czy wszyscy śpią, dlatego wam tylko pokażemy, co tam się dzieje. Very nice.
Ja mam łóżko na samej górze, widać sufit. M C jest pode mną. Teraz szybki odpoczynek, a później jakiś wypad.
Lovely place.
Tak wygląda parter w naszym hostelu.
Here?
Nasz pokój ma... Jest trzydziestotrzyosobowy, nam nie przeszkadza, są trzy piętrowe łóżka, spoko, każdy ma kurtynkę, każdy ma swoje miejsce.
Tak.
A tak wygląda dół. Wchodzimy sobie do hostelu, możemy sobie zajść na przykład tutaj na chwilę do salonu. Okay, sir, can I have a pint?
Yeah, lovely pint.
Try it.